Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. trzysta sześćdziesiąt pięć życiowych mądrości. siódmego czerwca. Codziennie w swojej pracy doświadczam cudów. Błogosławienie z miłością jest potężnym narzędziem, którego można używać w każdej pracy. Błogosław pracę przed przyjściem do niej. Z miłością błogosław każdą osobę, miejsce lub rzecz. Jeśli masz problem, z miłością go pobłogosław. Powiedz, że ty i dana osoba lub sytuacja żyjecie w zgodzie i doskonałej harmonii. Żyję w doskonałej harmonii z moim otoczeniem w pracy i każdym, kto się w niej znajduje. Zawsze pracuję w harmonii. Szanuję wszystkich i wszyscy mnie szanują. Z miłością błogosławię tę sytuację i wiem, że tak będzie najlepiej dla każdego, kogo to dotyczy. Z miłością błogosławię Ciebie i uwalniam Cię dla Twojego najwyższego dobra. Błogosławię tę pracę i uwalniam ją dla kogoś, kto ją pokocha, oraz jestem wolny, aby akceptować nową, wspaniałą szansę. Wybierz lub dostosuj te afirmacje do swojej sytuacji w miejscu pracy i ciągle je powtarzaj. Za każdym razem, gdy przychodzi Ci na myśl jakaś osoba albo sytuacja, powtarzaj afirmację. Wyeliminuj negatywne energie w swoim umyśle w odniesieniu do sytuacji. Możesz zmienić doświadczenie po prostu myśląc. Spokojnego dnia.